Good afternoon, everybody. Um, uh, thank you ever so much for, for the, um, the introduction and also the, the invitation to, uh, to come and uh, to contribute to, uh, again, to this, this wonderful, uh, wonderful conference.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się bardzo, iż mogę się z Państwem spotkać. Bardzo dziękuję za przedstawienie mnie, za wprowadzenie oraz za zaproszenie do udziału w tej konferencji. Już po raz kolejny.
It's been my pleasure uh, to have um, uh, presented um, in, uh, in years gone by as well.
Z przyjemnością
Clearly, we're in a, in a virtual, uh, virtual context too.
przedstawię Państwu swoją prezentację.
So um, I, um, you know, I extend my uh, My, my pleasure and my privilege to be able to, to come along and, and, and share this particular session with you.
Niestety, w przeciwieństwie do poprzednich lat, nie jestem w stanie fizycznie się z Państwem spotkać, ale przynajmniej online.
So as we said, uh, I, I'm David Wright.
Tak jak powiedziała już nasza moderatorka, nazywam się David Wright i jestem dyrektorem Safer Internet Center w Wielkiej Brytanii i jestem również szefem organizacji pozarządowej
Uh, I am director of the U K Safer Internet Centre um, uh, and uh, the charity, U K charity S W G F L. And uh, it falls to me to be uh, asked to come and share with you experiences that uh, we, we've had, um, particularly to do uh, with, as it says, violence against women and girls, um, particularly to do with Uh, one of the helpline services that we provide in the U K.
S W G F L. Będę mówił o problemie przemocy wobec kobiet i dziewcząt, opierając się w dużej mierze na telefonie zaufania, na takiej linii telefonicznej zapewniającej pomoc, którą prowadzimy w Wielkiej Brytanii i na zebranych przez nią informacjach.
Before I uh, just um, start off on that, slightly say uh, just a, uh, a, a, an introduction. Uh, I'm David Wright, I'm director of the U K Safer Internet Centre, um, and uh, the U K Safer Internet Centre is, is obviously is, is one of the thirty-two, uh, thirty-one European Safe Internet Centres.
Czyli jestem, tak jak już powiedziałem, dyrektorem Centrum Safer Internet. Jesteśmy jednym z trzydziestu jeden centrów w całej Europie i cieszymy się niezmiernie, że jesteśmy częścią tej sieci już od roku dwa tysiące jedenastego.
It is with great pride that we're part of, uh, part of the SAFE network and have been since uh, since two thousand eleven. Uh, there, there's, there's a lot of a lot of a lot of pride in that, and uh, you know, uh, it's it's a pleasure to be able to come and contribute and share our experiences uh, across uh, across the network.
Rzeczywiście jesteśmy z tego bardzo dumni i cieszę się niezmiernie, że daje nam to możliwość dzielenia się doświadczeniami w całej sieci.
Um, but by way of sort of introduction, uh, the, the sorts of work that we uh, we do, um, not just uh, in terms of working uh, with industry.
Wprowadzając do mojej prezentacji, chciałbym powiedzieć, iż zajmujemy się
So we're an N G O um, uh, in, in the U K.
nie tylko pracą z sektorem. Jesteśmy organizacją pozarządową, a zatem współpracujemy z platformami technologicznymi, ale nie tylko.
So we work with, um, with a lot of industry tech platforms, uh, and, and this information I'm gonna share is, is all part of that, that activity, uh, activity too. Um, also working with, uh, directly with, with children um, and uh, supporting victims.
Współpracujemy również bezpośrednio z dziećmi, wspieramy ofiary w ramach chociażby organizowania takich specjalnych linii telefonicznych oferujących pomoc.
We actually, uh, actually offer helplines, which I'm gonna talk about in a moment, as well as going out and running sessions directly with children, with adults, with parents, with staff, um, and, and others, and obviously uh, extending into, uh, into government uh, as, as well.
Pracujemy z dziećmi, z rodzicami, z nauczycielami, edukatorami. Współpracujemy również z instytucjami rządowymi.
This conference is also supported by the I T U. Um, we, we've done a lot of work too individually to child online protection uh, guidelines particularly.
Nasz, jednym z naszych sponsorów tej konferencji jest I T U, Unia Telekomunikacyjna,
Um, the I T U published the updated guidelines in June of, of last year.
która w czerwcu zeszłego roku opublikowała uaktualnione wytyczne.
So again, there's, there's a lot of overlap, uh, overlap here too. So um, you know, I extend that thanks to I T U to, to support this particular conference as well.
Dziękuję I T U za wsparcie zarówno naszej pracy, jak i tej konferencji.
Uh, and equally programs too, so educational programs. So our charity, um, uh, we have a vision that everyone should benefit from technology free from harm, and so there's a number of educational programs that we also operate too.
Współpracujemy również z programami edukacyjnymi. Mamy taką wizję, w ramach której wszyscy powinni bezpiecznie korzystać z rozwoju technologicznego.
But I mentioned uh, helplines there.
Wspominałem, mamy takie linie telefoniczne, które oferują pomoc.
We actually operate uh, three helplines. Um, uh, so the first one is now ten years, just over ten years old.
Mamy trzy takie linie w ramach naszej organizacji pozarządowej.
Uh, in the U K, we support the children's workforce, those working with children.
Jedna z nich już od dziesięciu lat funkcjonuje.
So predominantly that's schools, but also law enforcement, uh, health, social care um, as well.
Wspieramy tych, którzy pracują z dziećmi, nie tylko nauczycieli, ale również pracowników sektora opieki zdrowotnej, policji, wszystkich.
And so uh, what we see with many child protection, and I'm sure many of you will see this too, with child protection cases, Um, uh, almost always now there's a digital dimension to them, there's a digital impetus.
Jeśli chodzi o przypadki ochrony dzieci, właściwie zawsze w takich przypadkach, gdy dzieci wymagają ochrony, jest jakiś wymiar cyfrowy i my staramy się zajmować tymi cyfrowymi aspektami niezbędnego wsparcia dla dzieci.
So that helpline um, uh, works to take the digital out of um, the safeguarding instance, the child protection instance that, uh, that they have. Um, more recently, in December twenty nineteen, we operate the U K's um, re- Report Harmful Content platform.
W roku dwa tysiące dziewiętnastym w grudniu założyliśmy linię telefoniczną i platformę, w której można zgłaszać szkodliwe treści.
And so um, this is uh, of course the realization of some seven years' worth of work, um, and the realization that content doesn't have to be illegal, but still to be harmful.
Po siedmiu latach doświadczeń zdaliśmy sobie sprawę, że jest to niezbędne. Treści nie muszą być nielegalne, by były szkodliwe.
Uh, and so, uh, as it's more recently been called, coined, uh, lawful but awful uh, content.
Zdajemy sobie z tego sprawę. Często mówi się o tym, że coś jest zgodne z prawem, ale okropne.
That's probably not going to translate, I appreciate.
To pewnie się nie tłumaczy dobrze na polski, bo po angielsku się rymuje.
Um, but uh, content that is legal but still harmful. So the classification helping victims uh, of legal but harmful content um, uh, to, to get some form of redress uh, to what is the reported content, but it's not been taken down, uh, or they've got a question about that, to be able to then provide them with support, support indeed representation in part of the cases to get content uh, removed.
Otóż, że czasami coś jest szkodliwe, ale wcale nie jest niezgodne z prawem. I dlatego my pobieramy tym pomagamy tym ofiarom treści, które nie są niezgodne z prawem, ale są szkodliwe. Nie zostały zdjęte z internetu, nie zostały usunięte z mocy prawa, a my wspieramy ofiary również w ich wysiłkach, żeby te treści usunąć z internetu.
The purpose, the primary purpose I want to talk to you about here is, is indeed um, the, uh, the revenge porn helpline.
No i kolejna linia telefoniczna, ta, o której głównie będę mówił, to jest linia telefoniczna wspierająca ofiary pornografii.
Uh, so uh, we've, we've operated the Revenge Porn Helpline in the U K. We do that on behalf of the U K Home Office. Um, uh, so it was first established in April twenty fifteen.
W Wielkiej Brytanii współpracujemy z naszym Ministerstwem Spraw Wewnętrznych.
Um, so we've been operating it now for just over six years.
W roku dwa tysiące piętnastym stworzyliśmy taką współpracę, już od sześciu lat działamy.
Uh, and it was set up to coincide um, with new legislation um, uh, that was introduced uh, in the U K uh, as part of the Criminal Justice Act that made it an offence uh, to post uh, to post intimate images without consent.
Między innymi stworzyliśmy właśnie taką linię telefoniczną i wykorzystujemy naszą współpracę, by wprowadzić zmiany legislacyjne. Przestępstwem teraz już jest publikowanie intymnych wizerunków bez zgody.
So this is uh, um, uh, known by a whole, a whole series of, uh, of different things.
A zatem e, nasza współpraca ma bardzo szeroki zakres.
Uh, and, and so it's just worthwhile uh, highlighting who we do support, uh, who that particular helpline supports.
Podkreślę tylko, kogo wspieramy.
So it's set up to support adults um, who are victims of non-consensual intimate image abuse.
Wspieramy dorosłych, którzy stali się ofiarami publikacji bez zgody wizerunków o charakterze intymnym.
Um, in, for example, in Australia, it was known as um, image-based abuse.
W Australii mówi się o tym
Um, we, we, um, we, we have the, the helpline is called the Revenge Porn Helpline, which um, is, is a bit of a problem for us because in many cases um, the issues are not revenge and it's not really Uh, victims don't recognize it as, as porn.
napastowanie czy też przemoc w oparciu o wizerunki. W wielu przypadkach Ofiary czasami nie uważają, że to jest pornografia.
So normally intimate image abuse is a much more uh, accurate description about um, the victims that we support in this particular case.
Czasami mm, dużo lepiej jest powiedzieć, że to jest nadużywanie wizerunków o charakterze intymnym.
Uh, more recently, uh, with uh, enhancements to the law, we've, in, we've uh, we support those who have all had their, their intimate images threatened to be shared.
Ofiary właśnie takich działań wspieramy. Najnowsze zmiany w prawie sprawiły również, że wspieramy również te osoby, wobec których pojawiły się groźby opublikowania ich wizerunków intymnych, czyli zarówno samo publikowanie i rozpowszechnianie, jak i groźba tego rozpowszechniania.
So uh, the offence here is, uh, is, is the threatening or the sharing of, of intimate images without consent. Um, and by virtue of being adults, uh, and, and so I'm, I'm going to focus here, uh, deviate a little from, from the conference because I'm focusing, focusing essentially on, on women as victims rather than necessarily girls as victims, but obviously the same thing uh, translates.
Wspieramy osoby dorosłe. Koncentruję się w swojej prezentacji na kobietach, ale nie to samo pewnie dotyczyć byłoby dziewczynek również.
And more recently as well, uh, sextortion victims too, but I'll come back to that um, in, in, in a little bit.
No i teraz ofiary wyłudzeń, jeśli chodzi o wizerunki o charakterze intymnym, tak zwane sextortion.
So what do we see? Um, uh, what, what do we see on, on, on the helpline? Um, and we see clearly in, intimate images uh, being, uh, being shared.
No i co, czego dowiadujemy się w ramach rozmów
Now that's often, if I may, uh, for a moment just uh, typically uh, generalize uh, about this.
zgłaszanych do naszej linii telefonicznej?
Um, uh, we see uh, images shared within a relationship.
Często mówimy o tym,
There'll be lots of uh, similarities that you've just heard presented from, from Anna.
że dzielimy się swoimi wizerunkami, kiedy jesteśmy w związku z kimś.
Uh, uh, images shared in a relationship, the relationship breaks down, uh, and then images are then shared in, in so-called uh, revenge um, uh, as well, shared, uh, shared online.
O tym mówiła zresztą pani w wcześniejszej prezentacji. A potem relacja się rozpada i jedna ze stron na przykład upowszechnia również dla zemsty pewne intymne wizerunki tego swojego byłego partnera lub partnerki.
I should add as well, for the context here, the images are not illegal in the U K.
Same obrazy nie są nielegalne, natomiast ich publikowanie bez zgody jest niezgodne z prawem.
It's the act of sharing without consent that is the illegal part. What we're also finding too is that these images are actually being um, collected uh, or indeed uh, requested.
Okazuje się również, że te wizerunki, te obrazy są zbierane, ktoś o nie prosi i wtedy pojawia się kwestia wyłudzenia takich wizerunków.
So that this is where we sort of get into the third point there around sextortion. So we've seen a dramatic rise during uh, the last year and a half of COVID nineteen restrictions, as many, many people, uh, many people uh, both now return to, um, uh, to, to, to the internet to maintain um, some form of a relationship.
W czasie ostatniego półtora roku, w czasie lockdownu, ogromny mieliśmy wzrost takiego wyłudzania obrazów o charakterze erotycznym i intymnym. Bardzo wiele kobiet i mężczyzn w internecie starało się podtrzymać niektóre ze swoich związków, relacji i wymieniały się takimi e, wizerunkami.
Now, uh, we've seen it, as I say, a dramatic rise in sextortion, and I know that's the case um, across uh, all the European Safer Internet Centres.
W związku z tym w sposób drastyczny w całej Europie wzrosła ilość przypadków wyłudzania takich obrazów.
We've, we've seen that, that particular activity. It, it is no different from an adult perspective uh, either.
To wygląda podobnie w przypadku dzieci i młodzieży, jak i w przypadku dorosłych.
Selection collectors, those people actually setting out to collect these sorts of um, uh, images from across um, the internet, so, uh, searching, um, searching them out.
No i niektórzy stają się takimi kolekcjonerami takich wizerunków, zbierają je z internetu, wyszukują takie obrazy i wizerunki.
Um, and there's lots of point there around deepfakes too. So we've very much seen a, a rise.
No i jeszcze mamy problem deepfake'ów tak zwanych, czyli ktoś w celu zawstydzenia kogoś innego
Uh, so to cause um, to cause embarrassment, we've seen people actually doctor, take someone's image and post it onto a pornographic image that reportedly then has been somebody, um, or the victim in this particular case, uh, to, to cause uh, a perhaps after relationship breakdown, to cause not cause direct physical harm, but cause an emotional, uh, very much emotional harm.
po prostu robi taką manipulację, że czyjąś twarz umieszcza na fotografii o charakterze erotycznym, starając się sprawić ból tej osobie w przypadku rozpadu relacji.
So we have seen, uh, say, a, a change uh, more recently in, I think in May this year, to extend the law within the U K to make it an offence to threaten to post uh, someone's intimate image.
A zatem jesteśmy świadkami zmian w prawie w Wielkiej Brytanii i teraz, tak jak już wspominałem, nie tylko publikowanie tych wizerunków o charakterze intymnym, ale straszenie tylko publikacją jest niezgodne z prawem.
Um, uh, but the sorts of other things that, that we see in terms of, uh, say, these, these threats, um, uh, so it can be very much part of um, a, maybe an existing relationship too, in terms of threats that relationships that are broken down.
A zatem takie groźby mogą być częścią nękania w związku, który już istnieje.
There can be a threat that can be part of very much a coercive uh, or abusive relationship.
To może być część takiego szantażu w relacji o charakterze toksycznym, przemocowym.
We've seen a rise in domestic abuse cases and so sometimes um, uh, the, the threatening to share someone's intimate images, I say, is all part of very controlling and coercive uh, relationship uh, as well.
Na przykład w sytuacjach, gdy mamy do czynienia ze związkiem przemocowym, grozie, grożenie opublikowaniem takich wizerunków jest częścią kontrolowania swojego partnera lub partnerki.
We do very much um, see um, anonymity um, uh, being a part of it, and certainly victims would think should be extended um, the opportunity uh, to, um, to be anonymous when reporting these particular cases.
Często widzimy również, że pojawia się tutaj aspekt anonimowości. Wiele ofiar mówi, że powinny, mogły, powinny móc zachować anonimowość, gdy zgłaszają takie przypadki.
We do see, uh, when you do report these to, um, to, to law enforcement within the U K, there's uh, mixed responses, um, and we do see a lot of what is uh, we, we would label uh, victim blaming.
Kiedy zgłaszamy takie przypadki organom ścigania w Wielkiej Brytanii, to mamy różne reakcje. Często czasami na ofiarę się pewną część winy zrzuca.
So uh, sort of, well, why did you take the image in the first place? Which is not hugely helpful if someone's threatening to post your, uh, your intimate images.
No to po co pan lub pani robiła to zdjęcie?
And so uh, that, that is another thing that we, we, we want to see.
No to nie jest niestety bardzo pomocne wobec ofiary, która cierpi w wyniku groźby albo publikacji takich wizerunków.
It is very difficult with regards to this intention and threat, and how do you prove that?
No i kolejna kwestia. Trudno jest bardzo udowodnić przypadki gróźb i intencji publikacji.
Um, it is, it is a very difficult thing. Um, again, as part of perhaps a coercive uh, relationship. If it's, certainly if it's verbalized, um, there's no necessary record.
Czasami w związku przemocowym to może być werbalnie po prostu powiedziane, ale nie ma dowodu na to.
So uh, removing this intention to cause distress, which makes it, uh, makes it quite difficult to prove, uh, particularly prove, uh, prove a case.
Więc bardzo trudno jest udowodnić, że była intencja publikacji tych wizerunków.
I mentioned deepfakes uh, already, uh, and so what we're calling for as well, we want to see the, the, the law future-proofed, and if there are certainly any policymakers um, on, on this call, um, then thinking about in, into the future, we very much see um, this being uh, increasing, and so where someone takes your image, they superimposes on a pornographic image, uh, and then shares.
No i kolejna kwestia, deepfake'i. Już mówiłem o tym, że wizerunki bywają modyfikowane. W tej chwili ustawodawcy tym się zajmują, zastanawiają się, jak w przyszłości uregulować tę kwestię, albowiem obawiamy się, że to się wzrości, ten problem wzrośnie.
So, you know, who is that image?
Czyli na przykład ktoś nasze zdjęcie, wizerunek naszej twarzy nakłada na zdjęcie o charakterze pornograficznym w taki sposób, że to jest właściwie nierozpoznawalne i to również prowadzi do cierpienia u ofiary, która może być przez kogoś po prostu uznana za osobę, która robi sobie takie wizerunki o charakterze pornograficznym.
And so it should be, the, the law needs to be able to accommodate, uh, accommodate those, and indeed the distress that it causes the victim who it was to uh, actually uh, appears to, uh, to, to, to do. And finally, definition as well. Um, we, we always think, um, so intimate images, uh, the, the, the title does include the word sexual because intimate images is much more descriptive, uh, I, I think.
No i kolejna kwestia, definicja. W nazwie my nie mówimy seksualne o wizerunku, mówimy intymne.
In some particular cultures or religions, um, the impact of what uh, would be considered in others, you know, so it doesn't have to be, somebody doesn't have to be naked for it to be a, considered an intimate image.
W niektórych kulturach i w niektórych religiach coś, co w innych kulturach może być niewinnym zdjęciem, już jest uważane za wizerunek o charakterze intymnym.
If it's taken um, privately with the intention of it being private, then it could have exactly the same impact, um, given cultural and religious uh, context.
Ktoś sobie robi zdjęcie w sytuacji prywatnej, ale nie pokazałby się tak publicznie, zważywszy na kontekst kulturowy i religijny, to już jest przedmiotem przemocy, jeżeli takie wizerunki są publikowane.
So uh, the definitions of these have to be really clear um, as well. So um, who has the Helpline supported. Um, uh, so we've, we have, it says ten thousand six hundred, and indeed we've actually just passed now eleven thousand uh, individual cases that the helpline has supported uh, since it started in two thousand sixteen.
I kogo do tej pory wspieraliśmy z naszą linią? dziesięć tysięcy sześćset przypadków, jedenaście tysięcy prawie przypadków, które wspieraliśmy od początku naszej działalności w dwa tysiące szesnastym roku.
Uh, the majority of those have been in the last twelve months. Uh, I'll come back to some of that information or evidence just in a moment.
Większość z nich, o czym za chwilę powiem, to były przypadki zarejestrowane przez ostatnie dwanaście miesięcy.
Uh, and this is the nub, this is the, the, the crux of this particular session. The majority of the people who call um, our helpline and seek our, seek our support uh, are indeed uh, women.
I teraz znakomita większość osób, które dzwonią, to kobiety, sześćdziesiąt jeden procent.
Um, uh, so you can see sixty-one percent. And uh, although having said that, uh, we have seen that certainly at the start of lockdown that sextortion, we saw a rise in males, in men who were victims of sextortion, but then uh, we've seen that, uh, that, that also sort of uh, tail off as well um, in the latter stages of, of, of some of the COVID restrictions.
I muszę powiedzieć, że w przypadku sekstorsji, czyli wymuszania publikacji tych zdjęć o charakterze intymnym, niestety osiemdziesiąt procent winnych to mężczyźni. I to znów jest
So this just kind of gives you uh, a bit of a, a bit of an indication as well about the, uh, the, the, the gender imbalance that we have with those that, uh, that, that we support.
rosnąca liczba przypadków ze względu na COVID dziewiętnaście. I teraz statystyki na styczeń do grudnia dwa tysiące dwudziestego roku.
Um, uh, so um, uh, where we, where victims and perpetrators are, are indeed known.
Widzimy, że tutaj rzeczywiście rozkład pomiędzy płciami jest taki jednokierunkowy.
The, the, the points down the bottom there around the number of images where we have uh, we support uh, men, uh, then typically uh, th there are only a couple of, uh, of images that are, are in question, whereas the majority of so the, the, the females, the women that we support, the helpline supports, you can see there's a dramatic, uh, there's sort of eighty images uh, per, uh, per victim.
Widzimy, że jeśli wspieramy mężczyzn, to są to odosobnione przypadki. Na ogół wspieramy kobiety, które do nas się zgłaszają.
Uh, so a, a huge contrast in terms of the number of images that are associated in, in terms of both male and, uh, and female.
I powiedziałbym, że jest to jak proporcja jak jeden do osiemdziesięciu, także w, w przypadku mężczyzn i kobiet.
So this is, I'm, all I'm doing here is articulating this huge gender gap in terms of the experience that our helpline uh, actually does, um, it does receive uh, in this particular case.
Dlatego też muszę z przykrością donieść, że tutaj mamy naprawdę olbrzymie niezrównoważenie i kobiety są bardzo masowo większością ofiar takich procederów.
Where do we see uh, issues? Uh, so this is a breakdown of, of where the platforms are.
Tutaj z kolei widzimy, jakie platformy tutaj są wykorzystywane, czyli najpierw chodzi o bardziej prywatnych, prywatne komunikatory i maile, ale również Facebook, również istnieje taka właśnie groźba, że opublikujemy to na Facebooku.
Uh, so predominantly it's in some form of private, uh, private messaging uh, service, um, or also, you know, as you can see, so Facebook, uh, as well as adult sites um, uh, as well, where certainly the, the threat to post uh, is very much there. The, the, the impact is, isn't so much, so much stark. So the adult side there, that's where most of the content is actually uploaded to, though we have seen changes more recently, particularly amongst uh, MindGeek, uh, so uh, Pornhub, for example.
I tutaj znowu mamy pewne przy, przesunięcia.
So uh, where, whenever we report content to, uh, to Pornhub, and here's clearly a pixelated uh, image, uh, they will instantly take that content down uh, and uh, and then replace it with uh, with exactly this this sort of uh, this sort of image.
Mamy Pornhub na przykład i groźby opublikowania na Pornhubie pewnych informacji. I tam myśmy interweniowali od razu i zostało to wszystko wy, wyciemnione czy zniekształcone ponad rozpoznawalność, tak aby po naszej interwencji nie było to już widoczne.
But obviously, Pornhub have just gone through the, the removal of any kind of user-based Uh, user-based content uh, following uh, those, those uh, the, the media coverage they had uh, in, in twenty twenty-one. Uh, this is uh, the, the sorts of graphs Again, articulate the impact that COVID has had.
Tutaj znowu mamy podział płciowy wśród ofiar i wpływ COVID dziewiętnaście.
Um, uh, so you can see um, uh, from twenty nineteen compared to twenty twenty, we saw an eighty-seven percent rise um, in, um, in the number of cases that the helpline dealt with.
Rok do roku mam, mieliśmy osiemdziesiąt procent, osiemdziesięcioprocentowy przyrost takiej przemocy.
Uh, it was huge. In terms of image removals, and there's the graph in the bottom right there, so we removed about twenty-five thousand images in twenty nineteen, and in twenty twenty we removed a hundred thirty-two thousand images.
Widzimy tutaj, że w dwa tysiące dziewięćdziesiątym, dwa tysiące dziewiętnastym roku usunęliśmy dwadzieścia pięć tysięcy, a w roku ubiegłym
So colossal increases in, uh, in seeking our support and the activities um, uh, of, of the particular helpline. The vast majority, eighty-four percent of the cases where we know um, uh, the, the sort of gender of the uh, both the victim and the perpetrator, eighty-four percent uh, is a male perpetrator and a female victim.
dziesięć razy więcej. I tak jak mówię, ogromna większość ofiar to kobiety, o, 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 ogromna większość ofiar to kobiety, o, ogromna większość sprawców to mężczyźni.
So again, articulating a, a significant gender, uh, gender imbalance. And this is the graph that, are, the, the impact that highlights the impact that COVID has had on us.
Tutaj z kolei na tym wykresie widzimy wpływ COVID dziewiętnaście na nas, czyli liczba przypadków notyfikowanych z miesiąca na miesiąc w podziale na miesiące.
So this is the monthly caseload that the helpline has dealt with uh, since going back to twenty fifteen. You can see a, a, a general increase uh, up until March and April next uh, last year.
I widzieliśmy tutaj ogromny wzrost przypadków odnotowanych i znowu dwukrotnie co najmniej więcej przypadków notyfikowanych przez kobiety niż przez mężczyzn.
So uh, the red line was the projection projected calls that we had. The blue line was the actual calls and caseloads that we had. So a typically a doubling, and, we, and we, it shows no sign still of, of abating either twenty twenty-one. twenty twenty-one cases have already exceeded that of, uh, of twenty twenty. So dramatic impact that COVID has had, and we just see the aggravated circumstances uh, that lockdown has brought on the particular cases of, of non-consensual internet image uh, abuse.
Tak więc widzimy, że COVID dziewiętnaście naprawdę bardzo wyostrzył całą tą problematykę. Lockdown na pewno wyostrzył wszystkie problemy związane z nadużywaniem wizerunków w sieci.
We had some notable um, uh, cases too.
Konkretne przypadki.
Uh, and so this one, uh, which actually uh, is going on at the moment, is this is this individual is due to be sentenced, is found being found guilty.
Tutaj na przykład w tej chwili toczy się sprawa, a, której jest sto trzydzieści sześć ofiar poszkodowanych.
So um, this, this individual uh, that the helpline is very much involved with um, uh, has had more prosecutions served on him, on him as any than any other individual that the National Crime Agency in the U K has ever brought uh, to, uh, to, to prosecution before.
Myśmy tutaj bardzo współpracowali i dostarczali do prokuratury dokula, do, dodatkowych, dodatkowych wizerunków.
So uh, it is horrific in terms of the extent to which uh, these sorts of individuals um, uh, coerced uh, and uh, blackmailed, um, uh, particularly women, in terms of sharing intimate images, both uh, girls and women um, uh, as, as, as well.
To chyba jest najbardziej masowy przypadek rozpatrywany przez naszą prokuraturę kiedykolwiek. Okazuje się, że tutaj wymuszenia, szantaże dotyczyły zarówno kobiet, jak i dziewcząt.
We've seen the rise of, of subscriber-based uh, platforms like OnlyFans have had an impact in this particular uh, arena um, too.
I jednocześnie widzimy, że takie platformy subskrybowane zyskują na popularności, co pewnie również nakręci ten proceder.
So that, that was worthy uh, of, of mention. And just as I draw to a close, um, the positive aspect. So we've been involved since twenty eighteen with a pilot with Facebook.
Mamy również pewien aspekt pozytywny.
So uh, Facebook uh, have got a mechanism that will allow uh, victims, potential victims, or victims who have had their images threatened to be shared, uh, to go and hash their images, uh, such that that will then prevent those images from being um, uploaded uh, onto Facebook, which has given a huge empowerment to those particular particular victims.
Na przykład zrobiliśmy projekt pilotażowy na Facebooku, którego odbiorcami są potencjalne ofiary, ofiary wymuszeń, tak aby zaciemniać i likwidować swoje wizerunki, zanim trafią na Facebooka.
You can exit, you can read some of those testimonies from those sorts of people um, and, and the victims indeed uh, that, uh, that we support.
I tutaj czytamy pewne wypowiedzi potencjalnych ofiar, które naprawdę uznały, że taka opcja i pomoc ze strony Facebooka było dobrym wsparciem.
So uh, there, there we have it, everybody. Just a real snapshot uh, of the Revenge Porn Helpline and some of the experiences that we've uh, we've been able to uh, uh, we've received and we've been able to share with you.
Tak jak mówię, to jest tylko króciutki wycinek tego, co robimy, jeśli chodzi o zwalczanie na przykład zemsty w sieci.
Um, uh, details, further information about Revenge Porn Helpline and contact details uh, indeed uh, are there.
Bardzo chętnie podzielę się wszystkimi szczegółami. Tutaj są moje dane kontaktowe, także jestem do dyspozycji.
And with that, uh, I can now I can now pass back uh, on to uh, and to the next.
I teraz oddaję z powrotem głos do moderatorki i mam nadzieję, że to, co mówiłem, było w jakiś sposób pomocne.
I hope that's been helpful. Thank you very much.
Dziękuję bardzo, Dawid, za tak ciekawą prezentację. Zastanawiam się, jak ona się przekłada na, na naszą polską rzeczywistość. Nie kojarzę żadnych takich badań, które by oczywiście w stu procentach pokrywały to, co pokazywałeś. Natomiast bardzo mnie to zdziwiło, że taka bardzo duża dysproporcja pomiędzy kobietami i mężczyznami. jeden do osiemdziesięciu jest to po prostu jakaś gigantyczna, gigantyczna, nie wiem, różnica. Czy możesz powiedzieć, czy to nie jest też tak, że mężczyznom jest trudniej się zwracać o pomoc, że trudniej jest im w ogóle mówić, że padli ofiarą, nie wiem, wycieku intymnych zdjęć?
Uh, so yes, it's, it's a great question, and, and like I, uh, I kind of mentioned at the start uh, of lockdown in the summer of last year, we very much did see a rise of, of males um, contacting us um, or contacting the, the, the helpline because of extortion, um, and we have we definitely we, we certainly have seen, if we work with the, with the national crime agencies in the U K, that's very much associated with organised crime, I think.
Doskonałe pytanie. Powiedziałbym, że na początku lockdownu latem rzeczywiście mieliśmy większy przyrost telefonów od mężczyzn na naszej linii, bo oni również padali ofiarą wymuszeń, wyłudzeń i rzeczywiście myśmy o tym również poinformowali naszą Narodową Agencję Zwalczania Przestępczości.
So where they've actually targeted Um, men, uh, particularly men in that in, in that case.
Mężczyźni
Um, uh, in, in terms of, you know, it's great that we were able to help support men uh, in, in those in those cases.
również zostali tu uchwyceni w tym badaniu. Oczywiście my zawsze jesteśmy gotowi dać im wsparcie w takich przypadkach.
Uh, as to what drives, whether it's men or whether it's, uh, it's women to, uh, to to contact the helpline, that's a very difficult question for me to uh, to respond to.
Natomiast pytanie, jaka jest inklinacja skorzystania z pomocy po stronie kobiet i mężczyzn?
As a, we, we want to support anybody, uh, uh, certainly any any victims um, uh, that are victims of, of this particular crime.
Strasznie trudno mi jest odpowiedzieć na to pytanie. My odbieramy wszystkie telefony, prawda? Wspieramy każdą ofiarę, która się do nas zgłosi.
The impact is enormous.
I rzeczywiście
Uh, so thirty-eight percent of cases have some form of uh,
To jest tak, że ja dziękuję teraz z,
to jest bardzo
associated mental health
za...
wielki wpływ zdrowotny, psychologiczny, bo wiele z nich ma nawet skłonności samobójcze, także wpływ takich
uh, issues, and uh, four percent have some form of suicidal um, ideation. Uh, so the impact is, is enormous on people's lives.
Chciałam się zapytać.
przestępstw jest ogromny.
Bardzo dziękuję, Dawid. Wiem, że cię gonią inne rzeczy i odrywają od naszej konferencji. Bardzo dziękuję za twoją obecność z nami. Pozdrawiamy serdecznie z Polski.